W tym materiale chciałbym Ci zaprezentować, jak za pomocą polecenia RETIME możemy dokonać fajnego rodzaju przejść między dwoma scenami. W DaVinci Resolve jest to RETIME, w Adobe Premiere Pro jest to nazwane jako Speed Ramping czy też Time Remapping. Zasada działania jest taka sama, wykonanie nieco inne. Punktem wyjścia są oczywiście klipy dwa, które warto wykorzystać. Te dwa klipy, które ja Ci zaprezentuję, nie pojawiają się bez przyczyny, ponieważ one mają pewne niuanse, a chciałbym podejść do tematu wielopłaszczyznowo. Mam dwa klipy, A Time Remapping, B Time Remapping. Przestawiam na oś czasu, analizuję sobie, jak to wygląda. Wchodzimy sobie z materiałem. No i tutaj widzimy, że ten początek nie do końca nam pasuje, bo wchodzimy po takiej krzywej, więc startujemy sobie, dajmy na to, od tego modelu, tak? No to co, przytniemy sobie na razie w ten oto sposób, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy i zauważ, że tu pod koniec jest takie zerwanie, zerwanie do prawej strony. I tutaj, jeżeli chodzi o nagranie, to też idziemy po takiej krzywej, ale cały czas idziemy w kierunku prawej strony. Nic innego jak taka kontynuacja ruchu od prawej do prawej, więc mamy to. I tutaj będę chciał przyspieszyć to zerwanie ruchu nieco i chciałbym przyspieszyć również jakby wejście do tego momentu. Dlaczego? Tutaj pojawił się nam kolejny niuans, który chciałbym wyeliminować, a mianowicie ten kosz. No, nie wygląda to estetycznie, być może klient nie byłby z tego zadowolony, natomiast ten klip ma krzywy horyzont, tak? Delikatnie chciałbym go poprawić. Jeśli pragniesz poznać program DaVinci Resolve jeszcze lepiej, jeszcze dokładniej, to serdecznie zapraszam Cię do mojego bezpłatnego kursu właśnie dla tego oprogramowania. Przygotowałem specjalną platformę, w której znajdziesz uszeregowane poradniki po to, abyś mógł krok po kroku przejść przez proces edycji w sposób sprawdzony, za pomocą sprawdzonych schematów, abyś mógł tworzyć jeszcze lepsze filmy. Tak więc jeśli masz ochotę, wskakuj na pokład wideoninja, zapraszam do bezpłatnego kursu. Link do niego znajdziesz w opisie tego materiału. No to co? Zabieramy się najpierw do takiego retuszu naszych klipów. Tutaj pierwsze co robię, to robię zmianę rotacji, nie tak agresywnie, ale mniej więcej w taki oto sposób. Tak. Mamy już to proste. Dodatkowo co będę robił, to zrobię sobie tutaj delikatną stabilizację mojego materiału. Delikatnie to trzęsie, więc co robię, to przechodzę do tutaj stabilizacji i pierwsze co robię, to sprawdzam pierwszą metodę Perspective. Tutaj model troszeczkę strength zmienię, Stabilize i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No i delikatnie ten ruch, znaczy niedelikatnie, już jest mniejszy. Ok, mamy to. Co robimy dodatkowo, to jeszcze tym zoomem troszeczkę sobie podwiększamy. Dlaczego? No jak tutaj się zauważy, to tutaj są te braki ze względu na rotację, na to, żeby ten krzywy horyzont nie był już krzywy. Więc tutaj już mamy to. Mamy punkt wyjścia do dalszego działania. I teraz to fajnie wygląda, no bo cały czas widza prowadzimy do drzwi, a te drzwi prowadzą do pokoju. Stąd też tutaj będzie zerwanie i pojawianie się tego klipu. I teraz to na razie mi się nie podoba, bo to będzie generowało nam brzydki obrazek. Nie chcemy tych informacji na początku. Chcemy zacząć klip mniej więcej od tego momentu. Natomiast tak naprawdę będzie on startował finalnie od tego momentu. To też ja na razie sobie tutaj klawiszem Delete te przerwy usuwam. Przechodzę tutaj prawym przyciskiem myszy Retime Controls dla dwóch i teraz tak. W tym miejscu dodaję już speed pointa, bo tutaj jest ten ruch do prawej. Tutaj dodaję, klikając Add Speed Point. Teraz mamy dwa punkty kontrolne, w tym drugim Change Speed damy 200, ponieważ i tak to jest szybkie. I teraz tak naprawdę ruch będziemy chcieli zacząć mniej więcej od pojawiającego się tego łóżka, czyli tutaj daję Add Speed Point. W tym pierwszym etapie dodaję tutaj Change Clip Speed na 800. Chcę, żeby to było dynamiczne. Zobaczymy, czy to się ładnie połączyło. Zobaczmy jeszcze raz. Nie do końca jestem zadowolony, dlatego że to jednak jest zbyt szybkie. Zobaczmy 400. Nie, nie jestem też zadowolony. Zrobimy Change Clip, Change Speed na 800, natomiast skrócimy sobie troszeczkę może to. Jeszcze troszeczkę skrócimy. A zobaczmy, jak będzie dłużej. Jednak tak jest lepiej. Czyli jednak musimy to wydłużyć. Praca taka kreatywna polega właśnie na takiej manipulacji sobie pewnych punktów, pewnych odniesień. Stąd też teraz dokonaliśmy właśnie czegoś takiego. Mamy tutaj wprowadzenie widza, no istotnie prowadzimy do drzwi, szybkie przejście i mamy widoczne to, jak się pokój we wnętrzu się prezentuje. Co tutaj jest ważne? No to ważna jest ta kontynuacja ruchu, że idziemy do prawej strony.
I ważne, że materiał był tak nagrany właśnie, że to kierowało do prawej strony. Kilka niuansów jakby zmieniliśmy. Dodatkowo, jeżeli przejdziemy w późniejszych etapach do udźwiękowienia, gdzie dodamy tutaj na przykład efekt typu swoosh, swish czy coś takiego, dodamy odpowiednią melodię i jeszcze dosterujemy to, no to będzie to jeszcze lepiej wyglądało. Natomiast tu nas jeszcze czeka jeden pewny aspekt, a mianowicie krzywe. Teraz to wygląda bardzo, kolokwialnie mówiąc, kwadratowo, no bo jest, idzie sobie, przyspiesza, spowalnia. Prawy przycisk myszy i tutaj wybieramy sobie RETIME Curve, w zasadzie tutaj też RETIME Curve bierzemy. Mając możliwość już manipulacji krzywymi, klikam sobie tutaj w pierwszym klipie punkt kontrolny, to kółeczko, klikam tą krzywą w ten oto sposób i będę chciał tutaj, oj, to bywa takie grymaśne, będę chciał jednak ją troszeczkę zrobić, żeby ona była bardziej łagodna, tak? No teraz nie należy do najbardziej łagodnych, czy coś takiego. I to będzie delikatnie przyspieszało. I teraz w tym drugim zaznaczam sobie tą kuleczkę, w tym drugim również będę chciał to troszeczkę wypłaszczyć, bo teraz on było takie trapezowate, a chcę jednak, żeby to było nieco łagodniej, tak? Widzimy w ten oto sposób. I teraz odtwarzając sobie, mamy to. No i właśnie o to w tym wszystkim chodzi, że za pomocą prostych manipulacji możemy naprawdę wykonać ciekawy efekt. No ale tutaj należy połączyć ze sobą odpowiednio klipy, tak? To też nie było przypadkowe, tak jak widzimy, no raz, że tematycznie jest to zbliżone, to dwa, no jednak jakoś tam wprowadziliśmy widza do takiego etapu, gdzie jest pokazany akurat ten aspekt pokoju, ale mogłoby być coś innego. Natomiast to się łączy ze sobą i jak najbardziej jest to prawidłowo wykonane. Kontynuując temat właśnie takich przejść za pomocą polecenia RETIME, mamy tutaj kolejny model i mamy tutaj po prostu danie, zejście takim szwenkiem, ruchem szybkim bardzo do kolejnego, tak? Tutaj już początek jest ok, jest ostry i tak dalej, ale od tego momentu już zaczynamy tracić ostrość i jest ruch, tak? Czyli co robimy? Uruchamiamy sobie tutaj od razu można dwóch RETIME Controls albo Ctrl R, Command R. W tym miejscu dodaję właśnie speed pointa w ten oto sposób i tutaj zmienimy sobie może nawet na, myślę, 400 możemy spróbować zmienić. I nawet na tym drugim nie będziemy dawać na razie polecenia zmiany prędkości, tylko zobaczmy, jak to się ze sobą skomponowało.
Jak widzimy, bardzo fajny efekt. Ja nawet pozwolę sobie ten klip troszeczkę tutaj skrócić. I tak jak mówię, bardzo, bardzo popularne teraz jeszcze właśnie takie nagrywanie, za pomocą którego możemy no właśnie dynamicznie zmieniać kadry w sposób ciekawy, tak? Dodatkowo tutaj prawy przycisk myszy, RETIME Curve, zaznaczam sobie UV Speed Pointa, troszeczkę wygładzam to, żeby to było nieco lepiej i mam bardzo fajne przejście. Takich metod, możliwości jest wiele, warto zaimplementować je do swoich projektów. To tyle z mojej strony. Zapraszam oczywiście do eksploracji mojego kanału na YouTube, eksploracji mojego bloga wideoninja.pl oraz platformy wiedzy, gdzie znajdują się kursy online do tworzenia treści wideo w internecie, choć nie tylko, wiedza.wideoninja.pl. Tam również Cię zapraszam. To tyle z mojej strony i do kolejnego zobaczenia. Cześć!